Zemsta jest zawsze słodka, no i dobrze, kiedy jest serwowana na zimno. Dlatego dzisiaj mam dla Was zestawienie kina, które opiera się tylko i wyłącznie na tej najbardziej pustej emocji, jaką jest dokonanie mściwego zadośćuczynienia. Zobaczmy, dokąd prowadzi droga zemsty i jak skończą dzisiejsi bohaterowie. Zapraszam. Mścicielka. Frank Kitchen to zawodowy zabójca, jednak jedna z jego misji zakończy się porażką. W efekcie tego trafi on na stół niejakiej doktor Rachel Kay, która specjalizuje się w chirurgii. A ponieważ Frank zabił jej brata, to ta w ramach zemsty uczyni zabójcy kobietę. I tak też poznajemy Tomboya, zabójczynię, która w okaleczonym ciele szukać będzie wyrównania rachunków za to, co jej zrobiono. Przyznacie, że zamysł dość odważny, ale legitymizuje go obsada z Michelle Rodriguez i Sigourney Weaver. Jeżeli uważacie, że to coś, co mogłoby powstać dopiero w dzisiejszych, spolaryzowanych światopoglądowo czasach, to mam dla was ciekawostkę. Pierwsza wersja scenariusza powstała w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku. W sumie może i częściowo tłumaczy to szaleństwo tego pomysłu. Jeźdźcy Sprawiedliwości. Marcus nie ma lekkiego życia. Wraca z ciężkiej misji wojskowej, ale nie po to, by odpocząć, ale by zająć się swoją córką Matildą. Żona i matka zginęła bowiem w katastrofie kolejowej. Wszystko to oczywiście tragiczny przypadek i zrządzenie losu, do czasu aż do drzwi Marcusa puka pewien matematyk, który, jak się okazuje, również brał udział w wypadku na torach. Powoli na jaw wychodzi prawda, że wszystko to zostało dokładnie zaplanowane, tyle że niektóre ofiary były przypadkowe. Marcus rusza poznać prawdę. Mads Mikkelsen jako brodaty ex-żołnierz szukający ludzi odpowiedzialnych za śmierć własnej żony już samo w sobie brzmi jak dobre duńskie kino zemsty. I podkreślam, że duńskie nie bez powodu, bo ostatnimi czasy w tym kraju powstają prawdziwe perełki, jak choćby doskonały film Na rauszu, również z Mikkelsenem zresztą. Rambo. Ostatnia krew. czterdzieści lat po tym, jak John Rambo przeżył powtórny koszmar po powrocie z Wietnamu, przychodzi czas, by raz jeszcze uwolnił drzemiące w nim demony wojny. Żyjąc na spokojnym rancho w Arizonie, będzie musiał przerwać emeryturę, by raz jeszcze ocalić niewinnych, tym razem przybraną córkę, którą porwał meksykański kartel. Oczywiście kryminaliści nie wiedzą, kogo porwali, bo gdyby wiedzieli, to odstawiliby dziewczynkę z powrotem na miejsce. Teraz jednak jest na to za późno. Rambo ruszył po ostatnią krew. Dla jednych będzie to łabędzi śpiew tej postaci, dla innych kolejna rzeź w wykonaniu Rambo, którego jak zawsze odgrywa niezastąpiony Stallone. Krwawe, proste i brutalne kino nastawione na masakrowanie wrogów i heroizm podstarzałego bohatera akcji. Rambo nie obiecuje być niczym więcej niż jest i jest to obietnica spełniona całkowicie.
Krwawa zemsta. Niejaki Kane to drobny przestępca bez ambicji i zakusów na bycie wielkim mafiozem. Jednak przez szemrane biznesy brata trafia on za kratki. Nie posiedzi tam jednak długo, bo postanawia opuścić zakład karny i udać się na stare śmieci, by wymierzyć uliczną sprawiedliwość na tych, którzy doprowadzili do jego skazania. Czeka go walka nie tylko o zasady, ale również o jego własną duszę, którą zdawać by się mogło zatracił już dawno temu, chowając się na ulicach miasta, w którym teraz szuka zemsty. Doskonały Scott Adkins w roli mściwego brutala w filmie Jesse'ego V. Johnsona, znanego z brutalnego i ulicznego kina, to gwarancja mocnego seansu. Swoją drogą scena walki w pubie została uznana za jedną z najlepszych barowych bujek w historii kina. Nie spodziewajcie się tutaj fabularnych fajerwerków, ale potężnej porcji dobrego mordobicia. Zemsta Luny. Luna spędza wakacje w górach ze swoją rodziną. Sielankę przerywa morderstwo jej familii, z którego Luna ledwo uchodzi z życiem. Odkrywa również przykrą prawdę. Jej rodzinny świat był ułudą, fasadą, za którą stali rosyjscy szpiedzy z jej ojcem na czele. Nim Luna opuści kraj, będzie chciała wpierw dokonać zemsty na mordercach. Zemsta Luny to dobry thriller z fajnym tempem rozwoju akcji i nieźle zarysowaną młodą bohaterką. Bo to nie tylko dziewczyna chce tu wymierzyć karę, ale również młoda kobieta, której życie zostało napiętnowane traumą i złamaną wiarą w fałszywe autorytety. Swoją drogą rola Luny była debiutem filmowym dla odgrywającej jej Lizy Vicari. Co ciekawe, choć ten niemiecki tytuł nie jest u nas jakoś super znany, to dostał nominację na festiwalu Kołobrzeg Suspense w dwa tysiące ósmym roku. Sicario. Kate Macer to agentka z wieloma sukcesami na koncie. Jej renoma zaowocuje możliwością dołączenia do zespołu operacyjnego mającego na celu rozpracowanie i unieszkodliwienie kartelu narkotykowego. Dla Kate to szansa wykazania się oraz walki z problemem narkotyków na większą skalę niż jej pojedyncze misje, którymi dotychczas się parała. Gdy dociera do El Paso, jej ideały i moralność będą wystawione na próbę, bowiem ten świat to coś zupełnie innego niż to, do czego przywykła. Nierzadko agenci muszą sięgać po etykę czy też jej brak, który charakteryzuje ich wrogów. Innymi słowy, świat Kate przestanie być czarno-biały i przekona się o tym w bardzo brutalny sposób. Sicario to już właściwie klasyk, który po prostu wypada znać, jeżeli chodzi o ciężkie, mocne kino zemsty. Emily Blunt w głównej roli spisuje się doskonale, no ale show zdecydowanie kradnie tu Benicio del Toro, którego magnetyzm niemalże potrafi przyspawać widza do ekranu. Reszta obsady zresztą też jest doskonała i dobrze znana, ale nie będę się już tutaj dalej rozpływał, bo ten film po prostu trzeba obejrzeć. A, i film ten ma też kontynuację, którą również znajdziecie na C D A Premium.
Jak mawiał Gandhi, oko za oko uczyni tylko cały świat ślepym. I coś w tym jest, bo bez oczu nie dane by wam było obejrzeć tych wszystkich doskonałych filmów na C D A Premium. Także nie żyjcie zemstą, tylko miłością do dobrego i mocnego kina. Zachęcam, zapraszam i żegnam się. Do zobaczenia w kolejnym Tylko Kino.